Przyjedźcie się tu zagrzeć, jak wam zimno. Oto nasze ognisko. Pan tutaj rozpalił przed chwilą. A pójdziecie ze mną pozjeżdżać?
Tak, a gdzie będziemy zjeżdżać?
Tutaj, tak, my tu przyjechaliśmy pozjeżdżać.
Aha, no dobrze, zobaczcie, jakie fajne ognisko.
No to chodźmy już.
Idziemy.
Hejka, idziemy na pontony. Na te widzicie?
Gdzie te pontony są?
Tutaj.
Wow, zobaczcie.
A wiecie co? Tata poszedł zapłacić, a ja za chwilę pójdę, bo tata poszedł. Jak mówię.
Poszedł kupić bilet, tak?
Tak, właśnie idzie, widzicie?
O, tam się kupuje bilety. W tej budce.
Strasznie się cieszę!
Cieszysz się?
Tak!
<laughs> Chyba wszystkie dzieci się cieszą.
Nareszcie!
Powiedz widzom, podoba ci się?
Tak!
Mogą tu przyjechać na pontony?
Tak!
Fajnie jest?
Tak! A wiecie co? Możecie przyjechać do pontonu. Pięknie! Tata!
Pa, pa!
I bęc!
Teraz to!
Ale ma ślizgawę Oliwka.
O ja! Uwaga!
Grzejesz ręce?
Tak!
Zmarzłaś, nie? Oliwia, ciepło teraz jest? Ciepło, można się zagrzać.
Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. I pa pa!